Dobra, bardzo dziękujemy za zaproszenie, bardzo mi miło tutaj być dzisiaj. Mam nadzieję, że za chwilę, o, już są slajdy. Ja się nazywam Jarek Sygitowicz, reprezentuję firmę Authologic i chciałem dzisiaj opowiedzieć dwa słowa na temat tego, jaka naszym zdaniem będzie, czy spodziewana jest rola agregatorów i firm, które koordynują różne metody weryfikacji. Jaka jest rola tych firm już dzisiaj? Dwa słowa wstępu, nie wszyscy nas znają, jesteśmy młodą firmą, skończyliśmy 2 latka niedawno, ale już sobie całkiem nieźle radzimy. Mamy klientów praktycznie z całego świata, z różnych obszarów, od finansowych, takich tradycyjnych, przez fintechy bardziej takie na czasie, nowoczesne, można powiedzieć, czy blockchainowe czy krypto, kończąc na firmach inwestycyjnych, czy tak ezoterycznych jak wynajem mieszkań, tak, weryfikacja najemców mieszkań. I dlaczego myśmy zbudowali tą firmę, czy dlaczego podjęliśmy decyzję, żeby zbudować Authologic? Powodem było to, że naszym zdaniem rynek jest skomplikowany już, a za chwilę będzie jeszcze bardziej skomplikowany. I potrzebny jest podmiot, który ułatwia i upraszcza dostęp do wielu różnych metod weryfikacyjnych, ponieważ naszym zdaniem rynek pójdzie tą samą drogą albo podobną drogą do tego, jaką drogą poszedł rynek płatniczy. Czyli pamiętacie Państwo wspaniałe czasy, kiedy na internecie można było płacić tylko i wyłącznie kartą kredytową. Było trzeba przepisać numer karty kredytowej, CVV i to była jedyna opcja płatnicza. I później pojawiły się kolejne metody płatności i rynek wymógł powstania agregatorów, którzy by w jednym API, w jednym rozwiązaniu technologicznym dostarczali wszystkie te metody. Więc to jest coś, co widzimy dzisiaj na świecie. I tutaj, tak jak wspomniałem, my mamy klientów w tym momencie praktycznie z całego świata, bądź obsługujących klientów na całym świecie, więc mapujemy sobie, jak wygląda rynek światowy, jeżeli chodzi o adopcję różnych metod weryfikacji tożsamości. I teraz ja porównuję trochę biometrykę czy weryfikację zdjęcia dowodu osobistego, analizę zdjęcia osoby na tym dowodzie osobistym bądź ekwiwalencie, paszporcie, innym dokumencie tożsamości, ze zdjęciem, które sobie robimy, tak zwanym selfie, liveness check i wszystkie te metody, żeby się upewnić, że po drugiej stronie jest żywa osoba, to ta metoda jest złotym standardem w tym momencie na rynku. To jest coś, co się upowszechniło, praktycznie wszystkie kraje tego używają. Natomiast to, co zauważyliśmy w czasie COVID-u, to jest to, że praktycznie wszystkie kraje świata uruchomiły i już zaadoptowały albo są w trakcie adopcji pewne wersje cyfrowych walletów tożsamości i widzimy tutaj na rynkach kilka takich głównych elementów. Pierwszy element to jest Bank ID, czyli we współpracy z bankami dostawa API, które w sposób komercyjny pozwala na weryfikację tożsamości osoby. Bank jest dostawcą tożsamości tak naprawdę. I mamy tutaj w Polsce oczywiście wspaniały przykład MojeID, które super sobie radzi na rynku. I widzimy w wielu różnych krajach, między innymi, nie wiem, Czechy, całe Nordyki i tak dalej, oni mają zaadoptowane systemem Bank ID. W bardzo wielu miejscach się to pojawia i jest coraz popularniejsze. Do tego stopnia, że jeżeli klienci mają wybór, czy użyć Bank ID, czy biometryki, w dużym, dużym procencie wybierają tą w pełni cyfrową metodę weryfikacyjną w oparciu o bank. To jest pierwsza kategoria. Druga kategoria to są cyfrowe dokumenty tożsamości, czyli dokumenty, które są opatrzone chipem, czyli albo paszport biometryczny, albo dowód osobisty. I tutaj widzimy wysyp rozmaitych rozwiązań, które pozwalają używać tego online. Czyli albo są to aplikacje mobilne i często są dostarczane te aplikacje mobilne przez firmy prywatne, więc adopcja tego nie jest jakaś super duża, delikatnie mówiąc. I one są bardzo, bardzo rozproszone, czyli praktycznie tam, gdzie operuje dany dostawca w danym regionie bądź kraju, tam ta aplikacja jest udostępniona klientom końcowym i jakąś tam adopcję osiąga. Druga rzecz, która jest interesująca, no to są oczywiście wallety tożsamości. I tutaj wallety tożsamości to jest o tyle ciekawa rzecz, że widzimy na rynku ruchy ze strony tak zwanych big techów, czyli Apple i spodziewamy się za chwilę Google. Te dwie firmy mają swoje wallety wbudowane w systemy operacyjne na urządzeniach mobilnych. Apple w tym momencie jest już po premierze cyfrowego dokumentu tożsamości, którego można używać produkcyjnie, tak online, jak i offline. Jest budowany w iOS 16 i osoby, które mieszkają bądź mają rezydencję w Arizonie bądź w stanie Maryland, są w stanie taki dokument cyfrowy włożyć sobie do iOS Wallet. I to jest coś, co powoduje, że ta lewa strona zaczyna żyć, jeżeli chodzi o cyfrową tożsamość, ponieważ tam do tej pory właściwie nic poza biometrią nie istniało. Ameryka Południowa Tam też są ogromne jakby projekty i coraz więcej ludzi jest w zasięgu tak zwanych bezdokumentowych weryfikacji, między innymi w Brazylii, dzięki otwarciu baz danych rządowych. I teraz to są wallety. No i ostatnia rzecz, no to oczywiście biometryka, no ale tak jak wspomniałem na początku, biometryka jest złotym standardem na chwilę obecną i będziemy żyli w tym świecie heterogenicznym jeszcze długo, długo, ponieważ tak jak zerkniecie na mapę, no to adopcja poszczególnych krajów, ale też liczba metod w danym kraju powoduje, że ten świat długo nie zobaczy sytuacji, gdzie w jednym kraju będzie dominowała jedna metoda i ona będzie złotym standardem, dostarczała wszystkie dane. Dlaczego? No bo tutaj mamy różne uwarunkowania, tutaj się skupię teraz na sekundkę na rynku polskim. Po pierwsze jest różna dostępność technologiczna, to znaczy ja jako firma dzisiaj mogę pewne rzeczy kupić bądź nie. Czyli dostęp do tych rzeczy mogę kupić bądź nie. I tu mówimy tylko i wyłącznie z punktu widzenia firm komercyjnych. Tutaj uwaga do pana Zdzisława, czyli mObywatel jest dostępny, natomiast w kontekście, w jakim my go rozumiemy, on nie jest łatwo wdrażalny, tak? W tym sensie, że firmy komercyjne nie mogą tego bardzo używać, ale zwróćcie uwagę też, jakie są oferowane dane tych rozwiązań. Są różne dane na tych platformach i teraz jeżeli spojrzymy na to z punktu widzenia biznesu, który ma do zrealizowania pewne procesy biznesowe, pewne konkretne procesy w danym obszarze, na przykład firma pożyczkowa albo bank ma kilka różnych procesów, które wymagają różnych narzędzi do tego, żeby zweryfikować różne zasoby danych. Więc tutaj zaczynamy mieć sytuację, gdzie potrzebujemy z tej puli dostępnych narzędzi zbudować proces, czyli spowodować, że ten proces klient będzie mógł przejść za jednym, że tak powiem, rzutem bądź etapami. Natomiast takie narzędzie do budowania procesów jest. I tutaj to jest trochę wyjaśnienie, dlaczego my się nazywamy platformą agregującą i koordynującą. Czyli mając te metody weryfikacyjne, one dają różne dane, co ciekawe, różne metody dają różne dane w różnych geografiach, czyli na przykład w Polsce dość często jest tak, że banki poprzez open banking udostępniają informacje o adresie osoby, która się weryfikuje, ale już za granicą nie jest to standard. Delikatnie mówiąc, bardzo mało banków takie dane udostępnia, więc na przykład AML-owy proces proof of address, czyli udowadniania adresu, przebiega dzisiaj w wielu przypadkach poprzez skanowanie dokumentów typu faktura za wodę bądź gaz.
Więc, ale wracając do procesów, mamy sytuację, gdzie z tej magmy informacyjnej mamy zdefiniowany podzbiór danych, które potrzebujemy i musimy sobie ułożyć proces, który wybiera poszczególne narzędzia, pozwala użyć tych narzędzi klientowi końcowemu i na koniec zwraca te wszystkie dane do biznesu po to, żeby on był zgodny z regulacjami zewnętrznymi, zewnętrznymi, mógł zrealizować ten proces biznesowy. Więc ten element koordynacji jest istotny, żeby pozwolić na jak najpłynniejsze, jak najbardziej elastyczne ułożenie tych metod w procesy bez wysiłku ze strony klienta, bez trzymiesięcznych projektów integracyjnych czy przepisywania systemu. Tak? No i właśnie, to jest sytuacja, którą zobaczyliście, to jest na dzisiaj. No ale będzie jeszcze ciekawiej. Tutaj nie ukrywam, jestem szalenie podekscytowany dzisiejszą konferencją, tym co usłyszałem, jak między innymi tym, że, i to jest moje takie skrzywienie zawodowe, że właściwie niewiele wiadomo jeszcze, to jest więcej pytań niż odpowiedzi, jeżeli chodzi o eIDAS 2.0. Natomiast z mojej perspektywy to wygląda na to, że eIDAS 2.0 wprowadzi ogrom rozwiązań dla klientów końcowych. Będzie coś, co widzieliśmy w świecie płatniczym, czyli konkurencja między tymi walletami czy rozwiązaniami, walka o klienta i będzie się z tego wyłaniał pewnie jakiś obraz, ale początek będzie taki, że będziemy musieli obsłużyć bardzo dużo różnych walletów, różnych metod i dać możliwość użycia ich klientowi końcowemu. No więc tutaj zalety i wady eIDAS-a. No, zaleta jest taka, że konsument będzie miał wybór, wada jest taka, że konsument będzie miał wybór. <laughs> No bo jeżeli nagle się na rynku pojawi 10 różnych walletów, mamy kilkadziesiąt krajów Unii Europejskiej, wszystkie te wallety będziemy musieli obsługiwać, a w każdym kraju będzie ich po kilka, no to można sobie pomnożyć, że tak powiem, skalę problemu. Do tego dochodzą nam rozwiązania typu właśnie Apple i Google. No i wszystko, co my nazywamy legacy, czyli sytuacja gdzie zastana, tak? Wszystkie wallety i metody, które już są dzisiaj używane, są popularne, mają swoich fanów. I tutaj też nie ukrywam, że to było bardzo ciekawe doświadczenie. To nie będzie tak, że wyjdzie nowe rozwiązanie, wszyscy się na nie rzucą i powiedzą hurra, możemy używać walleta. Nie, tutaj naprawdę będzie szereg sceptyków, co dzisiaj też słyszeliśmy, będzie bardzo rozproszony ten rynek, no i trzeba będzie z tym żyć. No i tutaj nie ukrywam, że spodziewamy się znowu na wzór trochę płatności świata, który będzie starał się klientowi w jakiś sposób uporządkować to. I to nie tylko biznesowi, czyli firmie, która próbuje się z tym wszystkim pointegrować i zrobić z tego sens w głowie, ale też klientowi końcowemu, czyli ja jako klient po prostu nie mogę wejść na stronę banku i dostać logo 20 różnych metod i szukaj wiatru w polu, tak? Muszę mieć to jakiś uporządkowany sposób.
Znowu płatności już nam tutaj trochę pokazały drogę. Mieliśmy wcześniej jakby też w świecie loginu, tak logowania, czyli logowanie Googlem, Facebookiem i tak dalej, też powstały firmy, które to wszystko uporządkowały. I tu nie ukrywam, że to jest jedna z rzeczy, która jest bardzo interesująca, mianowicie świat weryfikacji tożsamości do tej pory był właściwie używany głównie przy onboardingu klienta, czyli sytuacji, kiedy my pozyskujemy tego klienta. Więc sytuacja, kiedy ktoś przechodził KYC jednokrotnie, ono było długie, no bo trzeba było sobie zrobić te wszystkie zdjęcia i tak dalej, uważać na odblaski, no to było ok, ale teraz nagle ta weryfikacja tożsamości przeniesie się do świata logowania. Logujemy się wielokrotnie częściej niż zapisujemy czy uruchamiamy jakiś produkt finansowy, więc tutaj zaczyna być dużo, dużo większe pole do popisu dla firm, ludzi, którzy to porządkują. Więc my tutaj trochę wybiegając w przyszłość widzimy oczyma wyobraźni mniej więcej tego typu obrazki, że ja jako klient dostanę po prostu menu opcji, ta, która, gdzie jestem fanem, ją wybiorę, jej będę używał, natomiast firma będzie takie menu opcji musiała zapewnić i to nie chodzi nawet o regulację, tylko chodzi o to, że każda firma dba o jedną rzecz, że chce mieć jak najmniej fraudów i jak najwięcej klientów. Więc jeżeli mamy po 10% rozrzucone tak adopcje na różnych metodach, no to my musimy mieć wszystkie te metody, żeby broń Boże kogoś nie odrzucić, tak? Nie spowodować, że on nie będzie miał swojego ulubionego narzędzia w menu. No i to, tak jak wspomniałem, już się dzieje, czyli my już te metody, które są dostępne rynkowo, już pakujemy w jedno API, pozwalamy się z tym w prosty sposób zintegrować. To działa w prawie 200 krajach i terytoriach. Jest dostępne w 13 różnych językach. Wystarczy prosty projekt integracyjny, dosłownie jeden dzień i mamy te kraje, które nam są potrzebne, obsługiwane w praktycznie wszystkich metodach weryfikacyjnych, jakie są dostępne na danym rynku. Znaczy, staramy się jak najwięcej tych metod zintegrować, no i to jest trochę gonienie króliczka, no bo jak sami Państwo sobie zdajecie sprawę, ta zmiana rynkowa powoduje, że już się zaczyna wysyp, no i za chwilę będzie coraz większy wysyp tych walletów do integracji, więc my będziemy gonili króliczka za naszego klienta. I tu jest przykład zastosowania tego API, żebyście też sobie zdawali sprawę, jak się komplikują procesy. To jest przykładowy proces pożyczkowy w instytucji finansowej. To może być bank, który chce udzielić pożyczki, bądź jakaś firma pożyczkowa online.
No i tutaj musimy w tym momencie utrzymywać dwa różne światy, tak? Czyli świat, w którym nie ma walleta i świat, w którym jest wallet. Czyli mamy formularz i dane z formularza będziemy porównywać później z danymi zOCR-owanymi z dowodu osobistego i sprawdzeniem twarzy, ale też mamy wallet, który teoretycznie powinien nam te wszystkie dane przekazać bez takich hocków, klocków, po prostu klikam tak jak zaloguj się z Facebookiem, tak? Czyli klikam, po prostu przechodzę z jakimś QR kodem i ląduję w systemie, no ale tutaj by było za prosto, no jeszcze jest krok scoringu, ryzyka, więc musimy mieć historię rachunku i albo ten klient tą historię prześle w postaci PDF-a, albo poprzez otwartą bankowość my będziemy mogli w jego imieniu pobrać z drugiego banku. No i tutaj znowu mamy drugą metodę, którą musimy włączyć. Następnie następuje proces porównywania danych dla klientów, którzy szli tym tradycyjnym procesem, bądź od razu do scoringu lecą wszystkie dane dla tych, którzy użyli metody stricte cyfrowej czy walleta. No i takie coś, czyli życie jednocześnie w tym świecie, nazwijmy to legacy, tak, i świecie przyszłości, to będzie codzienność nie tylko instytucji finansowych, ale wszystkich instytucji, które, no tak jak wspomniałem, my mamy klientów, którzy weryfikują tożsamość najemców mieszkań, więc to jest, czy to są wypożyczalnie samochodów, najem mieszkań, czy cokolwiek innego, ci ludzie będą musieli żyć w tym heterogenicznym świecie. No i my jesteśmy do tego, żeby im to życie ułatwić. Mam nadzieję, że nam się uda. Dziękuję bardzo za uwagę.